Dzień dobry, nazywam się Milena Lachowicz, jestem psychologiem klinicznym, sportowym i seksuologiem. W swojej pracy wskazuję pozytywne aspekty życia wszystkim moim pacjentom. Żyjemy w czasach, gdzie coraz więcej narzuca nam się obowiązków, kiedy przytłaczają nas nasze obowiązki i bardzo często koncentrujemy się na tym, że narzekamy. A niestety zapominamy o tym, że pozytywne podejście do życia daje nam znacznie więcej możliwości niż pesymizm. Mówiąc o optymizmie, warto sobie powiedzieć, kim jest człowiek, który ma takie pozytywne nastawienie do życia. Optymista to z całą pewnością osoba, która patrzy na świat może nie tyle różowymi okularami, ale widzi go w jasnych barwach. Ale to również osoba, która widzi tą rzeczywistość, ten świat w taki pozytywny sposób. Optymistę będzie cechować wiara we własne możliwości, w swoje umiejętności, ale co ciekawe, ten optymista będzie się cieszył nie tylko z własnych sukcesów, ale z sukcesów swoich najbliższych czy innych osób. I optymizm to również zdolność do takiego zauważania jasnych barw, jasnych barw życia, rzeczywistości i tego, co nas otacza. Optymista to człowiek, który podchodzi do życia i jego spraw w taki zdecydowany, pozytywny sposób. I co ciekawe, optymista zawsze będzie widział tą szklankę, która jest do połowy pełna. Warto zastanowić się, czy wolimy otaczać się ludźmi, którzy są pozytywnie nastawieni, którzy się częściej uśmiechają, czy raczej takimi, którzy narzekają, którzy widzą, że wszystko, co się dzieje, jest beznadziejne i smutne. Jeśli chodzi o badania nad optymizmem, to mieliśmy jednego wielkiego twórcę optymizmu i psychologii pozytywnej. Jest to Martin Seligman i on powiedział, że ten optymizm to znacznie więcej niż tylko wiara w siebie, w swoje pozytywne nastawienie do życia. To przede wszystkim sposób, co ciekawe, w jaki radzimy sobie z sytuacją trudną. Każdego z nas w życiu spotykają porażki, trudności, niepowodzenia i bardzo ważne jest, w jaki sposób interpretujemy te zdarzenia, w jaki sposób je sobie tłumaczymy. Pozytywne myślenie, czyli takie pozytywne nastawienie do życia, do ludzi, będzie pomagało nam w osiąganiu celów. Będzie również, co ciekawe, myślę, że zwłaszcza dla kobiet, będzie wydłużało życie. Dzięki temu będziemy cieszyć się lepszą jakością życia i co najważniejsze, pozytywne myślenie gwarantuje nam poczucie szczęścia.
Pozytywne myślenie to tak trochę jak magnes. Ten magnes ma wielką moc przyciągania i tak samo jest z naszymi myślami, naszymi wypowiadanymi słowami i oczywiście emocjami, które temu towarzyszą. Znając regułę prawa przyciągania, możemy powiedzieć, że większość tego, co się w naszym życiu wydarzyło, co dzieje się obecnie, ale również co się wydarzy, to nic innego jak manifestacja naszych myśli, naszych pragnień, oczekiwań i przekonań. Zatem, jeśli znamy regułę przyciągania, możemy w bezpieczny sposób, optymistyczny, przyciągać to, co pragniemy, to, co chcielibyśmy w życiu mieć. Jeśli myślimy pozytywnie, przyciągamy pozytywne doświadczenia i co za tym idzie, ludzi, którzy myślą tak samo jak my, którzy również są pozytywnie nastawieni do życia. I co ciekawe, lubimy takich ludzi. Chcemy się otaczać osobami, które są uśmiechnięte, pozytywnie nastawione do życia, które widzą tą rzeczywistość w jasnych barwach. Pamiętajmy o tym, że pozytywne myślenie jest bardzo ważne. Ono pozwala zdobyć nam takie odpowiednie nastawienie do działania, ale również budować pewność siebie. Ta pewność siebie jest niezwykle ważna. Jeśli jesteś pewny, pewna siebie, lepiej osiągasz sukcesy, wierzysz w swoje sukcesy, kreujesz plany, których nie boisz się osiągać. Pamiętajmy również, że pozytywne nastawienie to przede wszystkim opieranie się na mocnych stronach człowieka, a nie podkreślanie jego słabości. Istotne jest zatem, co myślimy, kiedy spotykają nas niepowodzenia, w jaki sposób je sobie tłumaczymy. Sposób naszego myślenia to również pozytywne myślenie o naszym zdrowiu i to, co wpływa na nasze zdrowie, a więc nasz optymizm, zdrowe podejście, uśmiech i taka wewnętrzna radość ducha.